Cześć, dzień dobry, witam się z Wami bardzo serdecznie. Zapraszam na kolejnego vloga, e, którego zaczynam Wam nagrywać w środę po dwudziestej. Jest dość późno, ja jeszcze muszę się iść wykąpać, e, ale wróciłam z pracy, e, przeszliśmy się z młodym i zanim wróciłam, zrobiłam Wam haul z Temu, który już widzieliście. To już jest ta godzina i zaraz idę się kąpać. E, ale mówię, przywitam się z Wami. E, kolejny tydzień jest zaliczony, ale słuchajcie, wróciły nadgodziny. Oczywiście już za dwa tygodnie są te przymusowe nadgodziny, na które w sumie każdy czeka, ale te nieprzymusowe i udało się złapać, także idę jutro na pięć godzin i tak mnie to cieszy, <laughs> słuchajcie, że Wy sobie nawet tego nie wyobrażacie, e, ponieważ em, dzień przed wypłatą z overtime'ów idę na tatuaż. E, tak, idę na tatuaż, więc akurat sobie zarobię na ten tatuaż i jeszcze mi sporo zostanie. E, w każdym razie, jak co, o co chodzi? Jak wiecie, mam zrobiony e, projekt tatuażu, który będzie tutaj na całej ręce, ale wiadomo, że to już są trochę większe koszta, a w tym roku miałam inne wydatki, tu kalendarze, e, <laughs> wiecie, więc jakby nie mam finansów na to, żeby ten tatuaż zrobić. Ale od jakiegoś czasu obserwuję panią, która ma swój salon tatuażu w Hite Regis, czyli niedaleko nas, Angielkę, i robi przepiękne tatuaże. Um, I kilka wzorów jej się mi podobało. Później ona zawsze pokazuje, jak to u jej klientów wyglądało na żywo i bardzo, bardzo mi się podobało. I tak czekałam na taki moment, żeby coś pykło, żeby któryś wzór pyknął, żebym coś do niego w cudzysłowie poczuła. I tak też się stało z tym tatuażem. Eee, I tu zostawię Was z zagadką. I chciałabym Was prosić, żebyście napisali w komentarzach poniżej, jaki myślicie będzie to tatuaż. Oczywiście tu będą te duże książki z kawą u góry, więc to jest ten projekt, który dalej istnieje. A tatuaż, gdzie będę miała zrobiony, będzie zrobiony tutaj pod tym tatuażem, który mam tu. Będzie mniej więcej taki. Dam Wam małą wskazówkę, nie jest to nic związanego tym razem ze zwierzętami. Jak wiecie, tutaj mam tatuaż poświęcony Max i Mila. Mam dwie łapki i M, ponieważ Max i Mila, oba imiona zaczynały się na M i dwie łapki reprezentującego każdego z piesków. Tutaj mam Bustera, tutaj mam Wisienkę. E, I ten tatuaż jest z zupełnie innej kategorii, tyle Wam powiem. Ma dla mnie jakieś tam e, mocne znaczenie, bo kojarzy mi się z jedną rzeczą, ale jest to coś, co bardzo lubię, a nawet uwielbiam i kilka razy, jak nie kilkanaście razy o tym wspominałam na kanale. Jestem bardzo ciekawa, czy zgadniecie albo będziecie chociaż blisko, także tutaj w komentarzach poniżej e, piszcie. Nawet jeżeli zgadniecie, oczywiście, że Wam tego nie napiszę, bo będę chciała, żebyście poczekali i zobaczyli efekt razem ze mną. W ogóle fajnie, bo ten salon tatuażu jest nad kawiarnią i ta pani powiedziała, że jeżeli przyjdę wcześniej i poleca przyjście wcześniej i powiem, że przyszłam na tatuaż, to dostaję w gratisie kawkę, herbatkę, po prostu e, Jako taki complimentary drink. I w ogóle e, najlepsze jest to, że jest to Black Friday sale, e, czyli promocja. I ten tatuaż kosztował osiemdziesiąt funtów, a ja za niego zapłacę pięćdziesiąt. E, tylko trzeba było się wstrzelić po prostu w datę, e, którą ona miała wolną i wybrać któryś z tych projektów, które ona ma. I ona robi każdy projekt tylko raz. Czyli jak ja się zdecydowałam, zapłaciłam depozyt, no i wiadomo, nie dziwię się, że ludzie biorą depozyt, to od razu jak dzisiaj widziałam, że wystawiła resztę, to mój jest skreślony i kilka innych, które były wcześniej dostępne, też są skreślone, więc widać, że po prostu robi jeden wzór dla jednej osoby. Także mega się cieszę, bo ja bardzo polubiłam tatuaże. Co jeszcze, z czym do Was jeszcze przychodzę? Pamiętacie, na którymś haulu pokazywałam Wam te patyczki, które kupiłam i mówiłam Wam, że nie spodziewam się po nich cudów i powiem Wam, że jestem zaskoczona pozytywnie. Tu mamy wszystkie pałeczki normalne, no i tu mamy pana Gingerman i może nie pachnie tak, że wiecie, cały salon mi pachnie jak wchodzę, ale jak siedzę tutaj na sofie i oglądam film, to naprawdę czuję e, tego pana ciastka, e, ten gingerbread cookie. O, jest nawet teraz naprawdę fajnie pachnie. Także jestem bardzo, bardzo, bardzo zadowolona i na pewno kupię jeszcze nie jeden zapach od nich. Ja widziałam, że był jakiś zielony, może choinkowy, także muszę się przypatrzeć. Coś jeszcze Wam miałam powiedzieć, ale nie pamiętam co, także pewnie połączę się z Wami jutro, bo już się nie mogę doczekać, żeby wskoczyć do kąpieli. Także widzimy się jutro!
Słuchajcie, kolejny dzień, jak widzicie, w ogóle zobaczcie, jaka jest piękna pogoda, jest naprawdę cudownie. My jesteśmy w naszym miejscu, dopiero wstaliśmy, słuchajcie, jest dziewiąta dwadzieścia, my się obudziliśmy po dziewiątej. No i tak leżeliśmy sobie, były oczywiście tu laski, no i od razu zeszliśmy na dół. Jak wrócę, to dopiero, wiecie, pielęgnacja twarzy i w ogóle. Po prostu padłam wczoraj. Oglądałam mój najlepszy odcinek One Tree Hill, znaczy nie najlepszy, jeden z bardziej ulubionych odcinków Pogody na Miłość One Tree Hill, e, bo jest wiadomo kilka jakichś, które są moimi top i właśnie w tym odcinku jest strzelanina w szkole i e, pięć razy do niego wracałam, bo cały czas zasypiałam, w końcu się poddałam i mówię nie, po prostu idę spać. E, no i dziesięć godzin przespałam, ja nie wiem, ostatnio jestem naprawdę zmęczona, chyba dużo w głowie się dzieje, dużo w pracy się dzieje i to tak wszystko się e, kalkuluje. Bastuś, ty słuchaj, chodź, chodź, ja wiem, że ty kota szukasz, chodź, chodź bubuś, good boy. Patrzę też właśnie za kotami, bo jak nie pociągnie, to ha, że ja się poharatam, ale kamerę mam w, ko-, ze sobą. E, no i co wam chciałam powiedzieć? Wiem, co wam wczoraj chciałam <laughs> powiedzieć. E, na temat ćwiczeń. Jak wiecie, teraz były te ćwiczenia, teraz non stop coś i powiem wam szczerze, oficjalnie i bez żadnych e, bólu zawieszam ćwiczenia aż do e, stycznia, czyli na sześć tygodni. E, po prostu nie czuję tego w ogóle. E, Potrzebuję chyba w ogóle full zrekonwales-, zrekon-, naprawić moje ciało, że tak powiem, bo naprawdę ostatnio te plecy mi dają. Wiadomo, może jakieś ćwiczenia na plecy będę robić, ale to bardziej w takim sensie dużo spacerów. E, ale number one właśnie to są, em, to jest to. Number two, chcę poczuć trochę taką wolność, em, na koniec tego roku, że nie muszę się ze wszystkim spieszyć. A jednak jak ćwiczę, wiecie, to jest niby godzina ćwiczeń, do tego przebranie się e, w jedną stronę, w drugą, kąpiel to jest na przykład dwie godziny dziennie z mojego dnia. E, I to jest okej, ja w ciągu roku to bardzo lubię, ale wiecie, ostatnie kilka miesięcy naprawdę mocno, mocno działałam. E, I stwierdziłam, że nie, w tym tygodniu znowu jutro mam rzęsy, więc znowu nie mogę ćwiczyć. Znowu za tydzień mam tatuaż i przy tatuażu znowu nie mogę ćwiczyć, a zaraz potem jest e, vlogmas i tak jak Wam mówiłam, nie będę się męczyć, chcę z przyjemnością nagrywać, chcę z przyjemnością oglądać, e, a nie, wiecie, grać z czasem i nie wiem, kłaść się o pierwsze rano do, do łóżka, a wstawać na przykład o e, czwartej trzydzieści będę wstawać, tak, o czwartej trzydzieści. Także nie, powiem Wam, powoli, powoli w ogóle dojrzewam bardziej głową niż wszystkim innym. Dużo rzeczy sobie kalkuluję, co warto, co nie warto e, i stwierdziłam, że warto odpocząć. Tak jak teraz, zobaczcie, jest po dziewiątej, wróciłabym, musiałabym zrobić trening i już do pracy i wracam i jest wieczór. Także nie, chcę sobie porobić brylanciki, e, których obawiałam się w ogóle, słuchajcie, że mi nie przyjdą te świąteczne już, ale przyjdą, także myślę, że nie wiem, czy te zdążę zrobić przed pracą, ale już na dniach będę. I obawiałam się, że zamówiłam za mało tych brylancików, e, ale zobaczymy e, bliżej czasu. Może po prostu zamówię jakieś nieświąteczne. A, a, nie. No i jest kot. Nie, baba. Nie. Um, wiecie, jak Andre tu z nim chodzi, to go, on umie go bardziej trenować, żeby nie szczekał i dlatego on tak teraz bardziej płacze niż szczeka, bo szczególnie jak wychodzimy wieczorem, to nie chcemy, żeby on szczekał po prostu, bo wiecie, ludzie tutaj mogą spać, cokolwiek, także no nie wiem, no zawsze patrzę na, na, na to, żeby komuś nie przeszkadzać. No, ale ogólnie powiem Wam pierwsze co, jak dzisiaj wstałam, sobie myślę, nadgodziny i tak się po prostu ucieszyłam, tak się ucieszyłam, bo, no bo to jest fajne. Wiem tak samo, że wiecie, jutro mam, jutro? Jutro, jutro albo w sobotę, nie wiem, zawsze jak mi wypada płatność piętnastego i na przykład jest weekend, tak jak sobota, to nie wiem, czy wezmą mi jutro wszystkie pieniądze, czy pojutrze. Chodź baba, nie ma tam pieska. Czy w poniedziałek, ale tak czy siak po prostu, nie wiem, ten overtime tłumaczyłam sobie najpierw może iść na mój tatuaż, na moje rzęsy, albo na przykład właśnie na e, kalendarz adwentowy z Ritualsa, bo naprawdę to jest jedyny kalendarz, którego mi brakuje.
E, nie wiem, e, myślałam cały czas o tym Soap and Glory. Jak wiecie, ja przez ostatnich kilka lat kupuję Soap and Glory. Czekałam zawsze na tą promocję, ale w tym roku nie czuję go. Nie czuję go. Może dlatego, że jednak e, już mi się przejadł, bo faktycznie praktycznie on jest taki sam każdego roku i nawet teraz jak sobie myślę, że go przecenią na trzydzieści pięć funtów, oni go potrafią chyba przecenić, to chyba jednak ja się na niego nie zdecyduję. Wiadomo, nigdy nie mów nigdy, ale nie wiem, jakoś, jakoś nie. I w ogóle powiem Wam, że nie wiedziałam, iż Sainsbury robi kalendarze adwentowe i to ponoć nie jest to pierwszy raz, kiedy on je robi. I one są bardzo fajne, budżetowe, słuchajcie. Jeżeli mieszkacie w Anglii i nie możecie sobie pozwolić na jakiś inny kalendarz, a jednak byście chciały, jeszcze nie jest za późno, jak oglądać tego vloga. One są za czterdzieści funtów z Nectar Card i powiem Wam, że nie ogl-, nie obejrzałam całego, bo nie miałam czasu, ale obejrzałam kilka okienek i wiadomo, tam nie ma jakichś top kosmetyków, ale są naprawdę fajne marki i za cenę czterdziestu funtów, czyli nawet niecałe dwa funty za okienko, naprawdę warto. E, dobra, wiecie na co jest teraz czas, także ja idę i zobaczę się z Wami pewnie po pracy. Także obowiązki wzywają!
Hej, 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 jestem już po pracy na koniec tego vloga. Mam kilka rzeczy Wam do pokazania, e, także myślę, że um, nie będę tutaj um, kolejnego filmu nagrywać jutro, w sensie, że kontynuację tylko zakończymy dzisiaj. E, pojechałam, słuchajcie, do pracy z Basią, tak jak Wam mówiłam. W ogóle zleciało mi bardzo, bardzo fajnie, ale tyle, ile się przerobiłam dzisiaj Red Bulli, to jest po prostu masakracja. Chyba jakaś promka jest na Amazonie, bo wszyscy, wszyscy zamówili Red Bulle. E, prosto z pracy poszłam do B M, e, w międzyczasie przyjechał Andre. W B M zrobiłam jakieś tam zakupy, co potrzebowałam. Tak, dla Bustera. Nie, nie martwcie się, nie będę Was tutaj <laughs> męczyć tymi samymi przysmakami, bo w sumie nic nowego nie kupiłam. Stamtąd poszliśmy do Farm Foods, a z Farm Foods do Lidla. I wiecie, tu się zeszło, tam się zeszło, jeszcze w B M. Była oczywiście jazda. Pierwszy raz w sumie mnie spotkało to, żeby to widzieć na żywo, kiedy cyganki rumuńskie, chyba tak się mówi, po prostu tyle ukradły, tyle sobie nawkładały pod te sukienki. Ten ochroniarz zaczął się z nimi szarpać. One, że nie mogą go, żeby przestały, żeby on nie przestał dotykać, ale one go biły, więc on mówi, nie, wy mnie dotykacie, to ja będę dotykał was, oddajcie to, co jest w sukience. No i tam Andrzej mój podszedł do niego, żeby mu dać wsparcie, bo on był biedny jeden, a ich tych bab było sześć i jeszcze jakiś jeden pan się pojawił. Jak stanęli we trzech, to po prostu one wtedy się wystraszyły trochę i z tych sukienek zaczęły wysypywać te wszystkie rzeczy, które, które ukradły. I naprawdę, powiem Wam, tak jak rozumiem czasem, że nie wiem, mama, tata, babcia, dziadek potrafią iść do sklepu i coś ukraść, bo ich dziecko jest głodne. Wiem, że nie wiem jak teraz jest w Polsce, ale za starych czasów było inaczej, więc wiem, że to nie było tak łatwo dostać pomoc.
Ale tutaj w U K te food banki działają naprawdę prężnie i jeżeli mamy problemy finansowe, e, można tam jakoś zaaplikować. Nie wiem, powiem Wam szczerze, że akurat ani ja, ani odpukać, dzięki Bogu, ani moja mama nigdy nie potrzebowała używać tych, tego food banku, ale na przykład jedna z osób w rodzinie Andrew używa i on ma po prostu, słuchajcie, całe szafki w jedzeniu, bo naprawdę mnóstwo jest i tam są słodkości, słone i do gotowania, także naprawdę tutaj nie ma potrzeby kraść. Um, ale tak jak mi to mama powiedziała, niestety one to mają we krwi, e, że no trochę tak to jest i dlatego właśnie w sklepach tak na nie uważają, no bo tyle, ja nie wiedziałam, że można tyle zapakować rzeczy pod sukienkę. Przysięgam Wam, nie wiedziałam, no ale nieważne. Także e, trochę nam się zeszło przez to w B M-ie dłużej niż zazwyczaj, ale co kupiłam w B M-ie? Tylko że zanim przejdę do tego, zanim wyszłam do pracy, skończyłam obrazek i to jest ostatni obrazek z tego e, temu zamówienia, które miałam jakiś czas temu, gdzie zamówiłam cztery albo pięć obrazków, także jestem się dumna, bo wszystkie zostały zrobione. Także wydałam pieniądze, ale wszystkie obrazki zrobiłam. Teraz zrobię te dwa świąteczne e, i potem wezmę się za jeden z tych dużych obrazków e, e, disneyowskich i dopiero wtedy mogę zamówić coś e, na temu. Chociaż wiecie, jak to ze mną bywa. Ja sobie mówię jedno, a później dzieje się drugie. No ale zobaczcie, wygląda to przepięknie. Jest to taka dziewczynka, która siedzi w burzy, ale jest kolorowa. Bardzo, bardzo mi się podoba. Dobra, no ale teraz przechodźmy do B M-a, co tam kupiłam. Tak jak mówię, nie będę Wam pokazywać całych moich zakupów, bo to jest bez sensu, ale jedną rzecz Wam pokażę, którą kupiłam młodemu. Teraz w B M-ie jest e, opcja Disney Toys e, dla zwierzaków i można sobie właśnie wybrać, e, wybrać e, z jakiej bajki, można tam było z myszki Miki, no wszystkie bajki disneyowskie, ale nie wiem, mi się bardzo Stitch spodobał. Co to baba? Co to mama ma? Cześć. Cześć. Go get it. Good boy. Good boy. <laughs> Targa nim tak. E, więc kupiłam to tam. Udało mi się dorwać ostatnią sól. Bogu dzięki, bo powiem Wam, że dzisiaj mnie tak bolą plecy. E, ale no jak oni, jak zwykle mają tylko te kilogramowe, ale ważne, że dorwałam chociaż jedną i mam. Potrzebowałam też, bo kończy mi się maska na włosy. Wzięłam sobie tą z Tresemmé i powiem Wam, że ja jestem naprawdę zadowolona z tej maski. E, ona fajnie mm, nawilża te włosy, one się fajnie rozczasują. Jest to jedna z fajniejszych masek na włosy tu dostępnych w U K, jeżeli chodzi o moją osobę. A jeżeli chodzi o odżywkę, bo mi się kończy, nawet nie kończy, skończyła mi się, jest to ta z Garniera um, Pineapple. E, lubię bardzo to owocowe, jedynie co to ta bananowa tak średnio, ale pineapple dla mnie fajnie. Na razie używam Odżywek z tych farb. E, kupiłam kolejne dwie. Powiem Wam, że te farby i one są w ogóle wegańskie, dla, jeżeli ktoś by był zainteresowany, a kupuje tylko takie produkty, to ten kolor, nie wiem jak chodzi o inne, ale jeżeli chodzi o róż, utrzymuje mi się najdłużej i dostaję najwięcej komplementów, kiedy farbuję tym kolorem. Ja czasem lubię zmieniać, także nie zawsze będę używać tych farb, ale mam ten teraz. I właśnie odżywki w tych, w tych pudełkach są najlepsze dla mnie ze wszystkich, więc mam dość kilka, których nie używałam, bo wiecie, cały czas używałam takich butelkowych, więc teraz zużywam tamte, a potem zrobię to. Włosy farbuję w sobotę, bo tutaj nie widać, bo tu mi się dobrze trzyma kolor, ale końcówki mam bardzo, bardzo jasne. I jedną rzecz, którą chciałam kupić, nie, dwie rzeczy, które chciałam kupić w B M-ie, to chciałam po pierwsze kupić zwykły biały kominek do palenia wosków. A czemu zwykły biały? Nie wiem, czy pamiętacie, rok temu albo nawet i dwa lata temu, dwa lata temu kupiłam taki e, woskowy, e, do, takie coś do palenia wosku, e, który jest zamykany i on jest bardzo, bardzo problematyczny, ponieważ kiedy na przykład idę spać i chcę zgasić, to musiałam podnosić ten, mm, to, żeby po prostu, wiecie, zgasić tą świeczkę, a to zawsze było tak nagrzane, że ja musiałam gdzieś chodzić, jakieś ścierki, żeby to podnieść. Nie. Wolę takie coś e, zwykłe, simple, ale żebym mogła mieć tutaj świeczkę i sobie palić woski, bo dla mnie woski sprawdzają mi się najbardziej. Mam bardzo dużo wosków jeszcze, które zakupiłam w tamtym roku na przykład i, e, i nie korzystam, także muszę skorzystać i nie korzystam tylko dlatego, że ciężko mi się po prostu było mm, o, nie obeznać, ale ciężko mi było z tym drugim, e, jak nie wiem, jak kominkiem, o. Jeżeli chodzi o... A, i co jeszcze kupiłam w B M? Potrzebowałam czerwony koc. Ja wam o tym mówiłam w którymś vlogu, że nie pasuje mi ten zielony koc tam, chociaż zielony to też jest święta, ale jeżeli wszystko tu akurat mam tak czerwony, to ten koc mi się gryzie. I słuchajcie, bardzo fajny kocyk za dziesięć funtów, także naprawdę cena fajna, kocyk jest mięciutki, jest czerwony, tak jak chciałam. I powiem Wam, że naprawdę zszokowałam się, że za dyszkę można kupić e, taki koc. I powiem Wam, że były, jak szliśmy do kas, to był taki wózek z chipsami. Ja tutaj nie będę oszukiwać, my zazwyczaj jemy popcorn do filmu, ale chipsy też czasem lubimy. I słuchajcie, mówię, Andrzej, co tak tych chipsów tam leży? Słuchajcie, były takie promocje na chipsy, że wzięliśmy e, naprawdę sporo tych paczek. Oczywiście nie pokażę Wam wszystkich, tylko po jednym z każdego rodzaju. I e, posprzątałam sobie, jak wiecie, e, na lodówce u góry i po prostu tam sobie fajnie poustawiałam te chipsy. Jak wróciliśmy i tak, e, to są jedne z tych, które bardzo lubimy, cheese puffs. E, one są pieczone i słuchajcie, normalna ich cena w B M jest funt dziewięćdziesiąt pięć, a my kupiliśmy je za dwadzieścia pensów. Także mam chyba trzy albo cztery paczki tych i tutaj w środku jest sześć opakowań i każdy ma osiemdziesiąt dwa kalorie.
Moje najbardziej, jedne z bardziej ulubionych chipsów to jest e, Sensation Roast Chicken. Uwielbiam, bo one są takie, te przyprawy są świetne. Zazwyczaj one kosztują dwa funty, jeżeli chodzi o Home Bargains, B M, a ja je kupiłam za dziesięć pensów, więc mam chyba z sześć opakowań. Nie chciałam brać też wszystkiego, żeby wiecie, ludzie też inni skorzystali. I na spróbowanie normalna cena funt siedemdziesiąt pięć, dwadzieścia p, wzięłam dwa opakowania. E, są to McCoye, e, które ja ogólnie lubię, ale tego nigdy nie miałam. Jest to grillowany amerykański ser. Lubimy ser, także zobaczymy. I tutaj też jest po sześć. No ale kurde, za dwadzieścia i dziesięć p. I jedną paczkę tylko wzięłam, bo nie było więcej, bo pewnie inni wykupili. Jest to ten taki e, dwudziestopak takich e, tych chrupków i on jest na przecenie, było z trzydziestu, z trzydziestu, z trzech funtów na dwadzieścia p. No to wiecie, po prostu zapłaciłam, nie wiem, półtora funta, a mam tyle paczek chipsów, że mogłabym imprezę zrobić. E, no ale tak się, słuchajcie, cieszę, bo jest czwartek, zrobiłam nadgodziny, a jutro ich nie ma, także fajnie, że udało mi się złapać je dzisiaj i mam już zrobione zakupy. Nie planowałam tych zakupów rano, jak wychodziłam do pracy, ale będąc w pracy, tak sobie, wiecie, różne rzeczy człowiek sobie myśli i mówię, kurczę, czemu nie zrobić zakupów, gdzie my jeździmy na zakupy dosłownie drzwi w drzwi, może nie drzwi w drzwi w Amazonie, ale z tyłu Amazonu, także to jest rzut beretem. Lepiej to zrobić teraz i mieć po prostu z głowy, szczególnie, że jutro chcę jechać do Gardening Center po rzęsach, także jest, oddycham, jest zrobione i bardzo, bardzo się cieszę. Ale słuchajcie, co ja dzisiaj odwaliłam, to tylko ja wiem. Nie wiem, czy pamiętacie, na pewno pamiętacie, bo dopiero co dwa dni temu był vlog e, haul z Temu, że kupiłam tą opaskę do zegarka. W ogóle zegarek prezentuje się super w niej i bardzo mi się podoba. Jest bardzo wygodna, e, nie spada, nie jest za duża, nie jest za mała, jest idealna, dopasowuje się do ręki, super. I jeszcze dzisiaj się chwaliłam, to mówię, o Basia, Adina, zobaczcie, jak to fajnie wygląda. Słuchajcie, idę z Baśką, kończymy pracę, jest piąta trzydzieści i u nas w pracy musimy przejść przez bramki, dokładnie tak jak na lotnisku, i musimy ściągnąć zegarek i wziąć telefon, dać w taki pojemnik i przechodzimy. Ja tak, Baśka, Baśka, zegarek, zgubiłam zegarek, o Boże, zgubiłam zegarek. Ponoć moja, twa, moja mina była bezcenna. Zgubiłam zegarek, już sobie myślałam, Boże, to jest Apple Watch, to nie jest jakiś zwykły zegarek, co ja zrobię, co ja zrobię? Ona mówi, co ty gadasz, Sylwia? No nie mam zegarka, mówi, no nie widzisz, ja mam zegarka, mam żółtą, jakby żółtą opaskę, no nie widzisz? A ona się tak zaczęła ze mnie śmiać, mówi, Sylwia, przecież zmieniłaś bransoletkę. Poczułam się jak debil, słuchajcie, i teraz <laughs> przed chwilą dostałam wiadomość, Sylwia, Sylwia, mam pytanie, a ja myślę, coś się stało. I mówię, co Basia? Ona, <laughs> masz zegarek? Po prostu myślę, że będzie mi to teraz wypominane do końca roku i o jeden dzień dłużej. A jeżeli chodzi o koniec roku i ogólnie przypały, to Sylwia musiała zrobić kolejny przypał, a mianowicie jest to, e, w ogóle wam jeszcze dwóch rzeczy nie pokazałam, które kupiłam, ale zaraz.
E, w środę przychodzi do mnie moja koleżanka. E, ja jestem, e, siedzę sobie przy moim biurku, coś tam robię na komputerze i ona przychodzi do mnie z krową, e, moją ukochaną krową, którą wiecie, że teraz bardzo kocham, z taką wiadomością właśnie: nigdy się, przestań się nie doceniać. Piękne, piękne słowa. To jest coś takiego jak Positive Potato, na pewno wiecie, jeżeli mieszkacie w Anglii. I ja mówię, Boże, jaka piękna, ręcznie robiona, ja ją chcę. Zaczęłam robić zdjęcie, a ona do mnie mówi, ja pier... wszystko musisz zjebać, poczekaj do stycznia. Także chyba e, troszeczkę e, zepsułam sobie e, niespodziankę, jeżeli chodzi o prezent urodzinowy, ale przynajmniej wiem, że będzie mi się podobał i dziewczyny też wiedzą. Chyba że jednak będzie coś innego i nie będzie <laughs> tej krowy, ale myślę, że będzie, bo ym, no bo już powiedziało, że zepsułam niespodziankę. No, ale krowa jest super, także czekajcie, zobaczycie. I co kupiłam w Lidlu? Dwa opakowania światełek, słuchajcie, bo my się już nie chce mi się męczyć z tymi światełkami e, na tą balustradę. Chcę mieć delikatne światełka, bo mamy tu wszędzie indziej światełka. Wzięłam, słuchajcie, takie dwa opakowania na baterię. Jest tutaj pięćdziesiąt światełek. Chcę mieć tylko tutaj z przodu, wiecie, jak się wchodzi, żeby było widać. A mam wywalone, co jest z góry, bo ja i tak nie przyjmuję gości, nikt tutaj nie przychodzi. Także będę miała pięćdziesiąt światełek, e, a nie pięćset. No i tym pozytywnym otóż akcentem kończę tego vloga. Dziękuję, że byliście ze mną na kolejnym filmie i mam nadzieję, że pojawicie się za dwa dni na kolejnym vlogu, na którym mam nadzieję pokażę Wam Gardening Center, w którym po prostu panuje świąteczna magia. Do zobaczonka.